Cześć, jesteśmy z Wacławem, idziemy pozwiedzać okolice.
Czy ten kawałek wisi w powietrzu?
Szukam... To... No, wisi, dużo wisi. Szukamy czegoś ciekawego w okolicy.
Czegokolwiek, a raczej... A.
Nie no, widoki są całkiem ciekawe, to fakt, choć szukamy czegoś jeszcze bardziej ciekawego od samych widoków.
To jest mieszanka barw po prostu.
Tak.
Ten nowy generator map to się, czasem mi się wydaje, że aż przesada.
No, miesza. To ciekawe tam te jaskinia, jakiś węgiel, potem jaskinia pod tym.
O, nie mam ochoty włazić do jaskini.
No nie tyle tak, tylko ciekawie mnie to mnie zaciekawiło, że tam jest chyba żwir przy tym.
Tędy w ogóle... O, coś jest.
Ale tylko trochę chyba.
Tędy chyba nie da się zejść, musimy to naokoło obejść. Tędy proponuję.
Wow, ale jesteśmy, no.
Wyrżniemy przy okazji te krowy.
Ciekawa góra, <laughs> wyrżniemy krowy. U. Patrz, tu fajny ten, a, au.
Krowa złamała sobie nogi i się zabiła.
Masz, masz więcej ziemi?
Mam trzynaście sztuk.
Ja mam tylko dziewięć, ale w sumie fajny mostek można by zrobić tam.
Wiesz? O, ty tam jesteś.
A ty już poszedłeś gdzieś.
Czekaj, czekaj, lecę do ciebie. Cie, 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 cie.
Op. Ależ mi tnie coś, jejku.
Chcesz to połączyć?
No tak sobie pomyślałem, że, że może by to było ciekawe.
No, w zasadzie to będzie najszybciej chyba. Najszybsza droga.
<laughs>
Nie będzie to wyglądało najładniej na świecie, ale myślę, że widzowie mi wybaczą.
I to. Tutaj są inne tereny ładne.
Nie chce mi się. O, na styk.
To to chodzi, że fajnie, bo tu górą popatrzymy. Fajne widoki są. Szkoda schodzić na dół.
No, leć, leć.
Mówisz?
I zbuduj mi schodki. Pięknie.
A, to już można bokiem.
Kiedy my tak łazimy za tymi diamentami.
<laughs> No tu na szczycie gór to ich nie znajdziemy chyba.
No.
Wow! Znowu, znowu się nie da zejść.
Oho, wow, wow, wow.
Jaka ściana pionowa.
Wiesz co? Aż mnie kusi, żeby tam skoczyć albo się tam zepsuć.
No, ale jak to taka ściana pionowa? Zobacz, to przecież to jakby tu ktoś, nie wiem, uciął czym.
No, no, dosłownie.
Jak to może być, że żadnego ani jednego odstępstwa od normy nie ma do samego dołu?
Tak włazimy za tymi diamentami, a ty wiesz, diamentowy kilof to masz na plecach.
<laughs>
Nie, nie chcę cię go używać, co?
Czekaj, czym się to... Jak to się... A, no. <laughs> No właśnie, tylko mi się przykleił <laughs> kiedyś. <laughs> Chyba się przespałem.
Powiem ci, że ta mapa jest dość brutalnie poszatkowana.
Przespałem się na nim.
Nie mam, nie mam pojęcia, dlaczego tak jest.
O, teraz, o, się widać z przodu. Kiedyś się nie, nie dało z przodu zobaczyć.
Hmm.
Ale fajnie, widzę się z przodu.
Może po resecie, być może po resecie serwera jakoś to ładnie, ładnie za-
Ej. <laughs> U, o, a, nie tylko widzę się z przodu, widzę się od środka.
Masz bardzo dziwnie przekrzywioną głowę.
<laughs> No. Fajnie. Uuu.
Pytanie, skaczemy tam?
Co tu jest takie? O, tu gdzieś się wydaje, jakby było trochę głębiej. Nie, tam dalej dopiero. Tu bym raczej nie, nie ryzykował. Tu za drzewem chyba bardziej. A jeszcze dalej. Kurde, trochę ryzyk.
No cóż. Dlatego będziesz <laughs> skakał pierwszy.
<laughs> Hihihi, dobre.
O, stąd możesz się wybić, tam ładnie polecieć.
No właśnie tam tutaj gdzieś patrzyłem, gdzie to jest to miejsce. O, tu z samego szczytu, a nie, tu z samego szczytu. O. A, co, bawimy się w banzai, tak? Tak, ja wezmę roz, rozbieg. <laughs> Uuuu, pff.
Wow, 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 wow.
Haha, jestem!
Co, żyjesz?
Żyję, żyję, Uhu, żyję. Tylko aż, aż nie wiem gdzie. Kurde, coż tu, kto to tak porobił? Tu jakieś tylko dziury są. To, to jest jakiś błąd mapy.
No na pewno błąd mapy. Mówię ci, że trzeba byłoby zresetować serwer. Czekaj, skoczę. Aż, aż to nieprzyjemnie wygląda, jesteś taki mały.
A, a widzę cię tam na drzewie.
Zjem coś tylko przed skokiem. Proszę bardzo, uwaga.
O.
O
Jest! <laughs> Sfilmow...
kurczę, do jakiej ja głębokości doleciałem?
Co? Ale żyjesz. Sfilmowałem twój skok.
Pięknie.
<laughs> Zostałeś uwieczniony. Twój skok został uwieczniony.
Co to jest? Kawał ściany, a my, a my nie mogliśmy tego obejść naokoło, tylko nawet, nawet nie zauważyliśmy.
To jest niestety, to jest jakiś błąd mapy. Niestety, przykro mi bardzo.
Wiesz? Proponuję, proponuję tutaj sobie zrobić nocleg i żebyś zresetował serwer, bo jeśli dalej ma się tak generować, to nie, nie bardzo widzę sens w tym.
No. To na razie co prawda widzę pierwszy taki błąd poważny. Dobra, kopiemy coś, bo trzeba rzeczywiście Się ukryć, bo zaraz tu nam wyskoczą jakieś creepery. O, kura, biedna kura. Topi się. Kwiatuszek. O, a ten kwiatuszek w powietrzu. Zobacz, jakieś, jakieś, jakieś światło.
No i pięknie.
O,
Rozkładaj wyra.
gdzie tu wyjście? <laughs> Dobra, idziemy grzecznie spać.
No, jeszcze drugie.
Aha, a czemu ja mam oba? <laughs>
Dobra.
Ciekawe, podwójne, śpimy razem <laughs> dzisiaj.
O, tak jakoś przeżyję.
Dobra, ja, pleca, ja się odwracam do ściany. No, pobudka. Znowu wziąłem dwa.
No i znowu jest.
Ach, widać taka moja rola. Dobra, szable w dłoń, szable w dłoń. No, cwany, no.
Już, już, czekaj.
<laughs> Dobra.
No.
<laughs>
<laughs> Już, już. Nie bądź taki mściwy.
No, paskudnie nas tutaj Minecraft załatwił z tą ścianą płaczu.
Dokładnie, a patrz ile węgla.
No.
Co, czekaj, ja wpadłem do wody.
No i co? I gdzie teraz idziemy? Dalej na północ za bardzo nie ma gdzie. Mieliśmy iść na północ, a tu ocean.
A, niestety.
No co? Wschód, zachód.
Myślę, że tak dla odmiany możemy teraz na zachód.
Na zachód. To idziemy na zachód.
No, lecimy.
Też dużo wody, bo tu te bagna głównie. Ops. No, ta woda od razu inna taka.
Nieprzyjazne.
Fuj, fuj, fuj.
O, patrz, mięso zombie.
No, ależ tego.
Dlaczego na bagnach jest tyle świń?
Ależ tu poszatkowane coś. No, coś mi się tnie strasznie. Chodź tu.
Proponuję ci naprawdę zresetować ten serwer.
Myślisz? Ale co, sam serwer?
Aha. Tak, tak, wyłącz go i włącz. To powinno być remedium na nasze problemy. To ja się na razie zrobię szybkiego disconnecta.
No, to, to znikamy na razie. Hej.
A to lecimy na zachód. Szukać cywilizacji na zachodzie. Patrz, żelazo, węgiel.
Tak, tak.
Na środku po prostu sobie jest żelazo i już.
Ciekawe. Dziwne. I kurczę. O, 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 uważaj, creeper, creeper.
O! Gdzie? Gdzie? A, tu jest.
Tam.
<laughs> A on jest.
O, udało się.
Czekaj, gdzie ten zachód?
Dwie, dwie strzały dostał.
Tam. Tam jest na zachód.
No to lecimy.
Ale kurczaków jeszcze, patrz, tyle żeśmy ich wytukli. A tu <laughs> naturalna farma kurczaków.
To jest nieautomatyczne.
<laughs> Tak, żeby chciały się przenieść do nas. Ach.
Nie no, moim zdaniem to są kaczki.
Teraz te dzioby takie, co nie?
Że pływają przede wszystkim.
O, podwodna jaskinia. Zobacz.
Nie chcę mi się zwiedzać jaskiń.
No, ale ciekawa. Ciekawa, że taka, że pod wodą taka. Ale raczej nic tutaj innego nie widać, żeby to było widać, że to jakieś te bloki skalne inne są.
Pusto.
Dobra, trzeba wejść, zobaczyć, rozejrzeć się po okolicy.
A nie tylko cierać kurczaki.
Jejku, paskudnie to dzisiaj mi ścina. Jak widzicie, wróciłem. Wróciliśmy z Wacławem. Nie nagrywałem dalszej części podróży, dlatego że będę mówił, a w międzyczasie będę tu coś robił, żeby, żeby nie tracić czasu. Nie nagrywałem dalszej części z tego powodu, że chodziliśmy kilka, kilka dobrych minecraftowych dni i nie mogliśmy nic znaleźć. Znaczy, co, hmm, nic znaleźć, no, szukaliśmy przede wszystkim, przede wszystkim pustyni, ewentualnie jakiejś wioski, może twierdzy. Nic, nic nie mogliśmy znaleźć. Szliśmy chyba z pięć minecraftowych dni i nie było niczego ciekawego. Dopiero jak już Uznaliśmy, że chyba, chyba trzeba zrezygnować, wrócić, bo to nie ma sensu większego. Dopiero, dopiero ukazało nam się biom śnieżny. Śnieżny biom, którego w sumie najmniej oczekiwaliśmy spotkać. Choć teraz jak pomyślę, to, to sobie myślę, że ten śnieżny biom też by był ciekawy śniegu nazbierać. W każdym razie znaleźliśmy ten biom. Szliśmy dniami, nocami spaliśmy. W końcu, w końcu uznaliśmy, że wracamy. Znaleźliśmy ten biom śnieżny, przespaliśmy się tam, no i wracamy. Dopiero wracając już biegiem na, na, na skos, jak tylko się da, azymut wybrany. Dopiero, dopiero wracając przypadkiem natknęliśmy się na pustynię. Także uzbieraliśmy piasku, dzięki temu właśnie mogę, mogę teraz budować szklarnię, bo oczywiście piasek przetopiliśmy na, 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 na szkło. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. To coś za dużo zrobiłem. Raz, dwa, trzy, cztery. Hmm. No nie, no coś mi to się pogubiłem. Także nie było nic ciekawego za bardzo po drodze. Szklarnię co prawda już widzieliście, jeśli ktoś oglądał <laughs> serię Minecraft do kwadratu, to widział szklarnię. Także jak się robi, jeśli nie, to tam odsyłam. Także teraz nie będę was tu zanudzał, chciałem tylko jakoś tak podsumować tą naszą wyprawę. Naprawdę nie było co pokazywać. Gdyby było coś ciekawszego, to bym pokazał. No ale każdy wie, jak wygląda pustynia i jak wygląda śnieg w Minecrafcie. Także tutaj zrobię znowu małe cięcie. Ja sobie tu troszkę tej szklarni zrobię. Zobaczymy się, jak, jak, jak już będzie jej trochę wybudowane. Także na razie. Oczywiście brakło szkła. Wychodzi na tą szklarnię naprawdę dużo więcej niż się wydaje. Nie wiem, ile tu z trzy staki poszło. Może. Jeszcze trochę brakło. No jeszcze mi się tam wytapia trochę, ale mimo wszystko szkoda. Także szklarnię kończymy. <clears throat> Tu sobie tak, tu sobie sobie na razie kamieniami zrobię alejki.
Aha, no i po wodę trzeba skoczyć, bo przecież zboże nam nie urośnie bez wody. Czyli tak, woda i nasiona zaraz będą, no dobra, zaraz będą przydatne, to je sobie weźmiemy wtedy. Bo ta owca mnie tutaj obserwuje, podejrzana. Coś jej niedobrze patrzy z pyska. Hmm. No tak. No nie tak. Nie lubię tak, jak płynie woda, chociaż może, może tak fajnie, ale nie, nie, nie. Mimo wszystko nie. O, fajnie, że już tu mamy wieczne źródełko. Czy możemy tu sobie nabrać? Tu zostawić nasionka i motyka. Motyka, motyka, motyka. Aha, jeszcze oświetlenie jakieś by dobrze było zrobić. Przecież po to brałem gąbkę. E, gąbkę, jejku, przepraszam, wełnę oczywiście. Słyszę szkieleta. <laughs> Biały dzień. W samo południe. E, jakiś sobie tutaj oświetlimy, na przykład tak. Szkielet. Co ty tu robisz? Skubany. Zostawił strzały. Co prawda mam sporo strzał, bo odkąd mam farmę kur, to nie narzekam na brak strzał, bo mam do nich pióra. E, tak, tu może też tu, tak samo. I może jeszcze na końcach tak samo. Wystarczy? Powinno wystarczyć. Tak jest. Musi. Musi, musi, musi.
Tak, żeby w dzień też było światło. I znowu motyka w dłoń. Tak, natomiast na wyprawę kolejną trzeba będzie się znowu wybrać, może w innym kierunku, bo musimy coś znaleźć, musimy znaleźć jakąś wioskę, N P Ków jakiś, yy, jakąś twierdzę znaleźć. No i na ten piasek będziemy musieli zrobić kolejkę, bo jednak piasku będzie zawsze gdzieś tam potrzeba do czegoś, a nigdzie w pobliżu nie ma, więc trzeba będzie na tą pustynię, którą, tak jak mówiłem, znaleźliśmy dopiero w drodze powrotnej, będzie trzeba zrobić jakąś kolejkę. No to nic, szklarnia jest. Mniej więcej wiecie, jak się robi. Było to już w serii Minecraft do kwadratu. Teraz też mniej więcej możecie sobie zaobserwować. Znaczy jak ja to robię, bo przecież każdy może sobie zrobić inaczej. To jest jakiś tam jeden z projektów. Nie trzeba mi aż tak dużo tego zboża. Fakt, że zwierząt jest trochę, ale bez przesady. Gdyby była potrzeba, to by się robiło większą. Można przecież zrobić więcej rzędów w tą stronę, prawda? Można by poszerzyć szerszą tą szklarnię. No, ale to tyle. Ja myślę, że zakończymy, bo to był w sumie odcinek o tej wyprawie naszej. Ale że tak wyszło krótko, to chciałem coś, coś dodać, więc doszła ta szklarnia. Myślę, że tyle. W następnym odcinku będziemy robić komnatę slimów, dlatego że e, mamy tutaj gości, w zasadzie już nie gości, tylko już można powiedzieć nowych dom-, domowników. Oprócz Wacława e, będzie tutaj z nami coraz częściej też e, Seller i Cookie. Cookie znacie, jeśli ktoś oglądał serię Minecraft do kwadratu, a nawet już w tej serii też już udzielała swojego głosu. Natomiast już, już się tu pojawia, także ją poznacie. Będziemy robić komnatę slimów, bo Cookie z Sellerem już zaczęli ją kopać, także ja tam zejdę następnym razem i wam pokażę, co oni już zrobili i będziemy robić dalej. Na razie, cześć!